Cześć, witam Was po długiej wakacyjnej przerwie. Jest już październik, ale chciałbym wrócić do tego mojego dwutygodniowego rytmu. I dzisiaj z takim, mam nadzieję, ciekawym tematem chciałbym porozmawiać z Wami o teorii kolejek, czyli jak skrócić czas dostarczania i zwiększyć przewidywalność. I mam taki pomysł na to, że to będą dwa odcinki. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat trochę teorii, przykładów, a w kolejnym odcinku porozmawiamy sobie o tym, dlaczego tak trudno te rzeczy wprowadzić w organizacjach i dlaczego pomimo tego, że pewne rzeczy wiemy, to, to się niewiele zmienia. Zacznijmy od problemu. Problem dla menadżera. Próbujemy dostarczyć jak, najwię- jak najwięcej rzeczy, znaczy funkcjonalności, jakichś nowych rzeczy w produkcie. Niestety większość zmian, większość funkcjonalności, które chcemy dostarczać, posuwa się powoli. Nawet wydawałoby się proste rzeczy trwają wieki, frustrują i jakby co gorsza, cały czas przesuwamy się z datami, trudno powiedzieć, kiedy coś zostanie skończone. Jakbym szukał jakiejś analogii, to, to przychodzi mi do głowy taki obrazek, który właśnie Wam tutaj zaraz wyświetlę, czyli taka zatłoczona autostrada. Wasz, wasza funkcjonalność, wasze zadanie to jest jakiś tam czerwony samochód na tej autostradzie. Spotykacie się raz na tydzień i na statusowym spotkaniu i jest informacja, no tym razem ten samochód nie przesunął się, bo, bo inne się przesunęły, albo, um, albo przesunął się o metr. I na pewno nie jest to sytuacja, jaką chcielibyśmy widzieć w firmie, bo taki system, który wygląda jak ta autostrada, on, można powiedzieć, że on w pewnym momencie staje i właściwie ciężko w ogóle cokolwiek przewidzieć i ciężko cokolwiek dostarczyć. I jest bardzo, bardzo dużo rzeczy w toku rozpoczętych, które, które tkwią w tym systemie bardzo długo. I teraz większość firm, pewnie nie wszystkie, ale większość firm zdecydowanie miałaby ogromne korzyści płynące z tego, że ten czas dostarczania pewnych rzeczy byłby skrócony, czyli przychodzi do nas klient albo jakiś wewnętrzny stakeholder, jakiś product manager i mówi, chciałbym mieć to w produkcie i relatywnie szybko jest to dostarczane i dostępne dla użytkownika, dla klienta. I to jest dobre z punktu widzenia i przewagi konkurencyjnej, i z punktu widzenia innowacyjności, bo my coś dostarczymy szybko, już możemy zobaczyć, czy to jest dobry kierunek, czy nie i, i przetestować pewne rozwiązania. No i też z uwagi na zadowolenie klienta, jak coś mówimy, że dostarczymy, ten klient dostaje to szybko, to z reguły klient jest zadowolony. Także dla większości firm, pewnie nie wszystkich, byłaby to, byłaby to niezwykła zaleta. No i na ten problem spojrzymy sobie dzisiaj z punktu widzenia e, takiego systemowego, e, zaglądając też po pomoc do teorii kolejek.
Czym jest ta teoria kolejek? Jest, taki matem-, jest to matematyczna analiza sposobu, w jaki e, rzeczy przemieszczają się w systemie z kolejkami. Została opracowana na, w celu zrozumienia i poprawy przepustowości w systemach telekomunikacyjnych, czyli w systemach charakteryzujących się dużą zmiennością, losowością i, i tutaj mamy podobieństwo do, do wytwarzania oprogramowania, do tych organizacji, które, które składają się z zespołów, ludzi, którzy muszą razem coś dostarczyć. I tam jest też dużo kolejek, tam jest też duża losowość, nieprzewidywalność. I o ile, co ciekawe, no jakby, to jest wszystko branża I T, o ile rozumiemy, że coś takiego działa w systemach telekomunikacyjnych, trudniej nam, menadżerom, zobaczyć to samo, że to samo można zaaplikować do, do organizacji. Myślę, że jedną z przyczyn jest to, że tych kolejek tak nie widać w software developmencie. Jedną z takich rzeczy, które się od razu kojarzą z tym systemem kolejek, z flow, z przepływem, z leanem, z kanbanem, bo to jest coś mocno powiązane. Na pewno lean, kanban czerpie mocno z teorii kolejek. Może znacie, to jest Little's Law, czyli takie prawo, które mówi, że przepustowość to jest, to równa się ilość rzeczy w systemie, które się toczą, ilość zadań, które mamy obecnie w systemie, podzielona przez średni czas przebywania tych zadań w systemie. I tutaj mała gwiazdka, tutaj mała gwiazdka, bo wszyscy jakby tak to, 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 to prawo traktują jako coś zadane. Trzeba uważać, bo system, w którym to jest prawdziwe, musi spełniać odpowiednie parametry. No tutaj wylistowałem wam oprócz tego prawa te parametry, które ten system ma spełniać. Wiele z organizacji, zespołów, czyli tamtych tych, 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 tych systemów, którym będziemy się przy, przyglądać, nie, nie spełnia tych reguł. Przez to nie można zakładać, że na przykład jak zmniejszymy ilość pracy w toku, to automatycznie zmniejszy nam się czas dostarczenia. Ale tu wam odsyłam was do takiego bardzo ciekawego nagrania z wykładu. Zostawiam link w opisie do tego odcinka. Ale idźmy dalej. Czyli mamy to prawo i ono co do zasady jakby jest dobre. Pomimo tych różnych parametrów tutaj, które musi ten system spełniać, tak czy siak jest to dobry pomysł, żeby zmniejszyć ilość pracy w toku, bo to już, już to ujawni nam pewne słabości, ujawni nam pewne kolejki w systemie. Więc często takim pierwszym wnioskiem jest ok, to żeby skrócić czas dostarczania, to my musimy zmniejszyć ilość zadań w systemie. I to jest pewnie dobry wniosek i to często prowadzi do bardzo dobrych rezultatów. Intuicyjnie jednak większość menadżerów wybiera inne rozwiązanie, czyli według tego równania chce zwiększyć ilość pracy, która jest w systemie przez Zmaksymalizowanie wykorzystania ludzi, którzy tam są, czyli jakby sprawdzenie, jakby doprowadzenie do tego, że każdy ma cały czas coś do roboty. I, i to, i to, i to działanie jest intuicyjne z naszym jakimś takim postrzeganiem. No jak damy ludziom więcej pracy, to, to więcej się wykona. Natomiast i ono byłoby prawdziwe, gdyby ta zależność między, między obciążeniem systemu a, a, a czasem dostarczenia, czy throughputem, czy przepustowością była liniowa. Ona nie jest liniowa. I jakbyśmy się teraz przyjrzeli, e, przyjrzeli temu wykresowi. On nam ujawnia takie nasze błędy poznawcze, właśnie wynikające z intuicji, które się sprawiają, że podejmujemy błędne decyzje, bo myślimy, że ta, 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 ta zależność jest liniowa. A ona jest nieliniowa i wynika ze stochastycznej, statystycznej natury tego systemów z kolejkami. I co tutaj mamy? Na osi X-ów mamy jakby obciążenie tego systemu. Można sobie wyobrazić to jako też jako obciążenie osób zadaniami, obciążenie zespołów zadaniami. Na osi Y mamy właśnie czas dostarczenia, service time, czy, czy czas, jaki zadanie pokonuje od początku do końca tą drogę w systemie. I tak na taką intuicyjną logikę byłoby, byśmy powiedzieli tak, ok, jak mamy zero procent utylizacji, czyli nie ma tam, w kolejce nic nie, nie stoją zadania. Jak się jakieś pojawia, to człowiek bierze, robi pyk. I tutaj nie ma czasu jakby oczekiwania w kolejce. Jakbyśmy sobie założyli pięćdziesiąt procent utylizacji, to widzimy, że ten czas wzrasta nam dwukrotnie, czyli zadania będą czekały na zrealizowanie dwa razy dłużej. I tak właśnie intuicyjnie byśmy powiedzieli, no dobra, to jak zwiększymy do stu procent, no to zadania będą nam czekały cztery razy dłużej. Rzecz będą nie czekały, będą po prostu przechodziły przez system cztery razy dłużej. A tutaj tak nie jest. Ten czas nam rośnie wykładniczo i przy zbliżaniu się do stu procent, gdzieś tam przy dziewięćdziesięciu procent można oczekiwać, że ten czas będzie dziesięć razy dłuższy. No sto procent to jest taka nasza zakorkowana autostrada. Gdybyście sobie właśnie trochę zwizualizowali ten, ten wykres, patrząc na to, jak wygląda, jak wygląda ruch uliczny, to on dokładnie tak wygląda. Czyli do pewnego, to on jest tak jakby zakorkowanie nie jest liniowe, czyli jest tak, że do pewnego momentu jest ok, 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 a potem dramatycznie przy pewnym obciążeniu ruchu, przy jakiejś ilości samochodów, czy jakichś nie, nie, nieprzewidzianych sytuacjach, nagle nam się ten ruch zatrzymuje. I to nie jest tak, że to stopniowo jest, tylko to nagle się, nagle się zwiększa. Dokładnie tak samo jest w, w, przy okazji software developmentu, czyli Zadania nam w jakiś sposób przy pewnym obciążeniu um, przepływają przez system w przewidywalny sposób, a jak próbujemy dopchnąć tych zadań za dużo, do, dochodzimy do takiej stuprocentowej utylizacji um, wykorzystania ludzi, zasobów, bo to też mogą być wykorzystanie na przykład jakiegoś sprzętu, który potrzebujemy na przykład do tego, żeby przetestować. System zaczyna nam stawać. I to jest pierwsza chyba rzecz, którą warto sobie uświadomić, czy, czy nasza intuicja nas tutaj nie oszukuje i trochę bardziej posłużyć się tym, jak jest, trochę skorzystać z tej teorii systemów, żeby, żeby zchallenge'ować tą naszą intuicję. I teraz jak dodać jeszcze oliwy do ognia? Bo tutaj w tym, w tym wykresie, który Wam pokazałem, zakładamy, że jest to jedno zadanie przepływające. Znaczy wchodzą nam pojedyncze zadania do systemu, wychodzą pojedyncze zadania systemu. Natomiast często jest tak, że nie mamy pojedynczych zadań, tylko mamy pewne takie batche, pewne takie pule zadań. Wyobraźcie sobie, że macie zrobić jakiś duży feature, który będzie trwał ileś sprintów, czy ileś czasu i on jest podzielony na mniejsze kawałki. I to jest właśnie ten nasz, ta nasza pula, ten nasz batch. I co się dzieje wtedy z systemem, kiedy wchodzą nam takie całe pule zadań, które no muszą wszystkie być zrobione, żeby coś, coś dostarczyć? Wykres zaczyna wyglądać tak. Czyli jak mamy te większe pule zadań, to sytuacja staje się jeszcze gorsza. Czyli na przykład tutaj przy dziewięćdziesięcioprocentowej utylizacji czas dostarczania, czy czas, czas przejścia zadania przez system wzrasta nawet dwudziestodwukrotnie. Oczywiście są to jakieś, jakieś przykładowe liczby, ale chodzi o zobaczenie skali i zobaczenie tego zjawiska na tych, na tych wykresach. I patrząc na to z perspektywy tej naszej intuicyjnego, intuicyjnego podejścia, to byśmy powiedzieli tak, dobra, to pojedyncze zadanie nam przejdzie przez system w dwa tygodnie, a dwa tygodnie będzie czekał w kolejce. Ta, to większe zadanie, ten, ten, ten cała pula zadań będzie czekała w kolejkach dwadzieścia tygodni, będzie dwadzieścia tygodni obsługiwana, czyli będzie mieć czterdzieści tygodni. No i to niestety tak nie działa. To działa tak, że ten pojedyncze zadanie będzie czekało dwa tygodnie w kolejkach, będzie obsługiwane przez dwa tygodnie i czyli cały cycle time, cały czas przepływu przez system będzie cztery tygodnie. Przy tym zadaniu, które idzie w całej paczce zadań, będzie w kolejkach czekało osiemdziesiąt tygodni, dwadzieścia tygodni będzie realnej pracy nad tym zadaniem, czyli cały czas przebywania w systemie będzie sto tygodni. Czyli jak sobie zobaczycie w tej ostatniej prawej kolumnie, ten stosunek czasu przetwarzania tego zadania, pracy nad zadaniem do czasu, ile to zadanie spędza w systemie, nie jest dwa, tak jakbyśmy oczekiwali, tylko jest pięć. Oczywiście są to przykłady z jakimiś tam założeniami, chodzi o pokazanie pewnego, pewnej skali i zjawiska.
E, także dwie rzeczy jakby już stąd możemy sobie wyciągnąć. Ta jedna o nieintuicyjności tego naszego myślenia, że jak zwiększamy obciążenie systemu, to, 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 ten, to, to przepustowość sobie zwiększymy w taki sam liniowy sposób, to jest nieliniowe, czyli zwiększając obciążenie jakby powodujemy, że ten system działa coraz mniej sprawnie. I to jak, jak chcemy jeszcze dołożyć oliwy do ognia, to wrzucanie do tego systemu dużych zadań, które się składają z mniejszych jakby zadań, czyli takich batchy, takich paczek, jeszcze bardziej nam pogarsza sytuację. I teraz może się zastanawiacie, no dobra, o, o, o co chodzi właściwie z tymi kolejkami, co, co, jakie mamy kolejki w tym software developmencie, no bo mm, to łatwo to sobie zobaczyć, jak mamy system te- telekomunikacyjny, łatwo to zobaczyć, jak mamy, nie wiem, faktyczną produkcję, gdzie, nie wiem, czeka nam jakiś y, częściowo wyprodukowany towar w magazynie, czeka na przetworzenie, wchodzimy do tego magazynu i widzimy, tak? Leżą sobie te paczki, kartony, możemy zobaczyć, ile tego jest, ale w, w software developmencie nie jest to takie proste, żeby te kolejki zobaczyć. Jakie mamy rodzaje kolejek? Tutaj jest kilka przykładów. Na przykład produkty lub projekty w portfolio czekające na zrealizowanie. Nowe funkcje produktu zdefiniowane i czekające na, na, na wypuszczenie, zrobienie w produkcie. Szczegółowe specyfikacje wymagań oczekujące na realizację. Kod oczekujący na przetestowanie. Kod pojedynczego programisty oczekującego na integrację z innymi programistami albo na przykład kod pojedynczego programisty czekającego na code review. Duże komponenty oczekujące na integrację. Istnieją też kolejki zasobów, czyli na przykład potrzebujemy jakiejś fizycznej, nie wiem, maszyny, konkretnego, konkretnego sprzętu do tego, żeby przetestować rozwiązanie. Albo takim współdzielonym zasobem może być też U X albo grafik. Tak już trochę lepiej rozumiemy, jak te kolejki działają, jak działa trochę system i jaki, jaki jest to połączenie między obciążeniem, ilością zadań w systemie, przepustowością, czasem dostarczenia. Wiemy trochę, jakie mamy kolejki, no to właściwie co z tym zrobić. Rekomendacja jest taka, zanim, znaczy należy tymi kolejkami zarządzać, ale zanim zaczniemy zarządzać kolejkami, to najpierw spróbujmy w ogóle zredukować te kolejki, które są niepotrzebne, które możemy w ogóle usunąć z tego naszego systemu. I tutaj kilka przykładów. Na przykład multitasking, czyli indywidualne kolejki każdej osoby w organizacji. I tutaj wszystko, co możemy zrobić w kontekście nieprzeciążania danej osoby ilo-, tą ilością zadań, czyli nie wiem, kanbanowe W I P limity, Scrum i planowanie iteracji w taki sposób, żeby, żeby nie przeciążać osób i zespołów. Czyli te rzeczy, które ograniczają na przykład ilość zadań branych na, na sprint.
Drugi przykład, który można, jeżeli mamy kolejkę między programistami a testerami, no to brak rozróżnienia w ogóle tych ról i powiedzenie, dobra, każdy człowiek, członek zespołu deweloperskiego dostarcza przetestowany kod. Musicie mieć obie kompetencje, musicie tworzyć oprogramowanie i, i, i je również testować, używając dostępnych, nie wiem, środowisk testowych, które mamy. Trzeci przykład, automatyzacja testów manualnych. Jeżeli w tej chwili zespół czy deweloper czeka na to, żeby przed releasem jego kod został przetestowany manualnie i tam jest taka kolejka, to zautomatyzowanie, zautomatyzowanie tych testów, tak że deweloper po prostu w każdym momencie puszcza sobie te testy i ma, ma wyniki i może, może bez czekania wyreleasować kod, to jest likwidacja kolejnej kolejki. Kolejną takim przykładem jest położenie nacisku na zespołowość i likwidacja kolejek wynikających z wiedzy i specjalizacji, czyli zadania czekające pomiędzy członkami zespołów albo na konkretnych członków zespołu, kiedy ktoś inny mógłby się tym zadaniem zająć. Kolejny sposób likwidacji kolejek to zmiana struktury zespołów, czyli zamykanie zależności w ramach zespołów. Jeżeli widzimy, że jakiś jeden zespół cały czas czeka na, na drugi zespół i gdzieś te kolejki między nimi są intensywne, to może warto tą strukturę zespołu zmienić, tak żeby te, te kolejki zamknąć w ramach jednego zespołu i zespół sobie już tym zarządzi w taki sposób, że będzie to albo tam nie będzie czekania, albo będzie krótsze czekanie. I to samo dotyczy większych organizacji, czyli jak mamy ileś tam zespołów, czy jakiś tworzymy mm, jakiś business unit, to też zastanówmy się, czy, czy mamy tam jakieś kolejki między innym business unitem i starajmy się je ograniczyć, czyli na przykład przesunąć jakiś zespół z jednego business unitu do drugiego, bo to już jakby zarządzanie kolejką w ramach mniejszej organizacji, zamkniętej organizacji zawsze jest łatwiejsze niż zarządzanie, znaczy nie zawsze, ale często jest łatwiejsze między, niż zarządzanie kolejką, która jest między dwoma dużymi, nie wiem, business unitami, organizacjami. No dobra. To są przykłady. Mam nadzieję, że trochę czujecie, jakby gdzie tutaj można, gdzie tutaj można te kolejki zlikwidować, ale kolejki będą. Re-, i resztą kolejek trzeba się jakoś zająć i, i tutaj usprawnić działanie, działanie firmy. Więc drugim, drugą rzeczą, jaką można zrobić, to wizualizuj niewidoczne dokąd, dotąd kolejki, czyli taki włącz radar na to, gdzie w ogóle te kolejki są, bo to często, często one są niewidoczne i tutaj trzeba się nauczyć trochę patrzeć na to, gdzie te zadania czekają w kolejkach na różnych poziomach organizacji. I tutaj możemy sobie wykorzystać na przykład mapowanie procesów. Możemy sobie wykorzystać tablicę kanbanową. I tutaj na tej tablicy kanbanowej też warto się zastanowić, jak zwizualizować kolejki, czyli na przykład jak mamy, może nie wystarczy sama kolumna in progress, albo na przykład w developmencie i w testowaniu, może warto zrobić w developmencie oczekiwanie na testy i w testowaniu. I zobaczymy, i, i gdzie nam te zadania leżą. Czy leżą nam w kolumnie w developmencie, to znaczy, że może mamy tutaj bottleneck, albo, albo właśnie czekają nam w tej kolejce na, na testowanie. I ta kolejka będzie wtedy bardzo przejrzysta. No im bardziej przejrzysta też jest, im bardziej widoczna ta tablica, tym łatwiej nam te kolejki jest zwizualizować.
Mm, Kolejną rzeczą metryki, czyli spojrzenie na metryki. Takim, taką podstawową metryką, od której można w ogóle zacząć, która nam pokaże już taki, taki, um, taki obraz z lotu ptaka trochę, no to jest oczywiście Cumulative Flow Diagram. Więc jeżeli chcecie zacząć od tej metryki, to mam dla Was taką, takiego hinta małego. Jak korzystacie z Jiry i, mm, i chcecie tak dość szybko sobie taką metrykę zobaczyć, mm, tą, te, te leanowe metryki kanbanowe, jest taki, jest taki dodatek do Chroma, taki extension, nazywa się Scope trzysta sześćdziesiąt for Jira. I wtedy jak otwieracie sobie Jirę z, z dowolną tablicą, to macie tam takie dodatkowe ikonki i tam jest taka, taki przycisk Analyze Flow. Jak sobie klikniecie, to zobaczycie sobie bardzo ładny Cumulative Flow Diagram dla tej konkretnej tablicy, czyli nie trzeba jakoś za dużo się, nie trzeba, próg wejścia jest niski, o tak powiem, czyli nie trzeba tam dużo kombinować z tą budowaniem tej, tego raportu i już coś można zobaczyć. Można zobaczyć, jaki na przykład mamy mm, ratio wchodzenia zadań do systemu, a jaki wychodzenia. I zobaczyć na przykład, czy nam się to nie rozjeżdża. Ile mamy zadań w toku. Dobra, nie będę wchodził w Cumulative Flow Diagram, ale tutaj polecam to, to, to rozszerzenie do Chroma. Mm, no dobra, czyli mamy tak, yy, wizualizację tych kolejek. Jak już oprócz wizualizacji kolejek, no to musimy tymi kolejna, kolejkami lepiej zarządzać. I co możemy zrobić, żeby lepiej zarządzać zadań, jakby zoptymalizować to zarządzanie kolejkami? Pierwsza rzecz to jest w ogóle redukcja wielkości zadań. Im mamy mniejsze zadania, tym one powinny relatywnie szybciej przepływać przez, przez system, ale też mm, mniejsze zadania, to chyba jest nawet ważniejsze, bo to, to co powiedziałem wcześniej, może nie, nie być nawet prawdziwe, tak, że szybciej przelecą przez system, ale to, co jest ważne w małych zadaniach, to one, to jest redukcja zmienności. Duże zadania noszą w sobie ryzyka, mogą się różne rzeczy wydarzyć. Małe zadania ograniczają nam zmienność w systemie. To jest, to jest bardzo ważne i pozytywnie wpływa na, na, to, na, na tą analizę tego systemu. Też zmien-, kolejna rzecz, redukcja zmienności przez tworzenie zadań o podobnych rozmiarach. To też zdecydowanie pomaga analizować system i rozumieć, co się dzieje i optymalizować. Ale też dobre przygotowanie zadań, czyli postawienie na dobry refinement, który spowoduje, że my wiemy więcej na temat tego zadania i jak ono wejdzie nam do systemu, to mamy mniej zaskoczeń, czy, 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 czy to zadanie jakby naturalnie wtedy spędza mniej czasu w systemie. No i ostatnia rzecz, która jest taka ważna i o której jest dużo mowy w, w Kanbanie, w Leanie, czyli zmniejszenie kolejek przez ograniczenie ich wielkości, czyli wprowadzenie W I P limitów.
Co jest trudnym zadaniem, dlatego, tak jak powiedziałem na początku, chciałbym nagrać dwa odcinki i powiedzieć, dlaczego pomimo tego, że my wiemy o tych rzeczach już teraz albo wcześniej, to często w organizacji niewiele się zmienia i jest trudno, trudno jest jakby wyjść z tego, z tego widoku tej e, zapchanej autostrady i, i jakby zacząć to e, poprawiać. E, ale o tym sobie porozmawiamy w następnym odcinku. A teraz chciałbym trochę podsumować to, co powiedzieliśmy sobie, czyli tak, jakbyśmy mieli to zebrać w takie najważniejsze rzeczy, to po pierwsze zacznij od tego, że zaakceptuj, że, te, że jest taki właśnie błąd poznawczy wynikający z tego, że, że, że staramy się dostarczyć więcej przez dokładanie jeszcze większej ilości zadań. To, to, to prowadzi do jeszcze mniejszej efektywności organizacji. Jak już to wiemy, no to edukacja i zrozumienie, jaki wpływ to takie przekonanie i takie, takie działania ma na wykorzystanie ludzi, zasobów, na czas dostarczenia, na przepustowość. To też można sobie, można się wspomóc metrykami. Trzecia rzecz, czyli poszukanie, nazwanie kolejek w systemie. Jak sobie je poszukamy, zobaczymy, gdzie one są, no to kolejny krok, możemy je zacząć usuwać, czyli zmieniając strukturę, zmieniając pewne procesy, ale też zmieniając pewne nawyki, pewne przekonania, usunąć zbędne kolejki systemu. Wizualizacja pozostałych kolejek, zobaczenie, gdzie, gdzie, gdzie one są. Kolejna rzecz, redukcja zmienności w systemie, czyli dobre przygotowanie zadań, podobnej wielkości zadania. I ostatnia rzecz, ograniczenie ilości zadań w systemie, co zawsze jest dobrym rozwiązaniem, trudnym. No i oczywiście wszystko wspomagane metrykami. Tak, żeby wasza organizacja wyglądała nie jak ta zatłoczona autostrada, tylko jak taka autostrada, gdzie ten przepływ jest stabilny, gdzie jak wsiądziemy sobie dziś do samochodu w Trójmieście, to chcemy mniej więcej wiedzieć, o której wylądujemy w Warszawie. Nie chcemy być zaskoczeni, nie chcemy być, nie, nie chcemy stać w korku, tylko chcemy w przewidywalny sposób przejechać z jednego miejsca na, na drugie. I tak byśmy pewnie chcieli wszyscy, żeby działały nasze, nasze firmy, nasze zespoły, nasze, nasze organizacje. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, to pokaże mi, że, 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 ten, że ta treść była ciekawa. Napiszcie komentarz, czy to, co tutaj, o czym mówiłem, ma dla Was sens, jakie znajdujecie analogie, albo może z czym się nie zgadzacie, to na pewno mi pomoże utrzymać motywację do nagrywania odcinków, ale też może się okazać, że, że z tych Waszych pytań powstaną nam pomysły na, na jakieś nagrania i spojrzenie na pewne rzeczy z innej perspektywy. Polecajcie też ten kanał, jeżeli uważacie, że te treści, które tutaj są, mogą być dla kogoś ciekawe, podrzućcie linka na jakimś slackowym kanale w pracy, na, na, na LinkedInie, to też pomoże mi budować jakiś tam zasięg tych treści i, i da na pewno satysfakcję i takie poczucie, że, że to, co robię, jak to robię, o czym opowiadam, o tej tematyce, która nie zawsze jest taka McDonaldowa, jak to ja mówię, że, że takie proste rzeczy. Takie mam wrażenie, że, że to jednak jest Są to treści dla osób naprawdę dociekliwych, ciekawych i, i pragnących zrozumieć, nie dostać tylko prostego rozwiązania, zrób A B C, a dostaniesz, a będziesz, a, a odniesiesz sukces w pracy i będziesz miał fantastycznie działający zespół, tylko trochę, trochę spojrzenia na to, że ten świat jest dużo bardziej złożony, skomplikowany i chcę tak, tak mniej więcej o tym, o, o, o tym mówić na tym kanale. No i do zobaczenia, do następnego odcinka.